Dzień dobry, こんにちは、長シメです。
ママです。
今日はババヤガーの白い鳥を読んでいこうかなと思います。で、これが、ロシア民話です。ババヤガーのしろいとりで、あとは、翻訳したのが内田理沙子さんと、で、絵を描いたのが佐藤忠良さんです。
Okej, mama 今ちょっとポランド語ね、話します。Za chwileczkę przeczytamy nową legendę. Tym razem jest to bajka, stara rosyjska legenda, stary rosyjski folk. Tytuł legendy Białe ptaki Baby Jagi, ale bajka też pojawia się pod tytułem Dzikie gęsi. I teraz jeszcze ważna informacja. Tłumaczenie na język japoński z rosyjskiego zrobiła pani Risako Uchida-san, a rysunki Churyo Sato-san. I rysunki są naprawdę bardzo ładne, tak?
Tak.
Klimatyczne. To zobaczycie za moment. Czyli co, zaczynamy?
Tak.
Start.
昔々あるところにお百姓とおかみさんがいました。二人にはマーシャという娘とワーニャという息子がいました。ある日、お父さんとお母さんは用事で町へ行くことになりました。
Dawno, dawno temu w niewielkiej wiosce mieszkała sobie pewna rodzinka. Któregoś dnia rodzice musieli pojechać na targ do pobliskiego miasteczka. Zostawili więc małego synka Iwanka pod opieką starszej siostrzyczki Marusi.
マーシャ、いい子だからしっかり留守番しておくれ。ワーニャのおもりを頼むよ。お土産を持ってくるからね。お父さんとお母さんはこう言って出て行きました。マーシャはすぐに言いつけを忘れて、弟を庭に座らせたまま友達のところへちょっと遊びに行ってしまいました。
Córeczko, tylko pamiętaj, nie opuszczaj braciszka nawet na krok, powiedziała do dziewczynki mama. Wkrótce wrócimy, a wtedy przywieziemy wam z targu jakieś upominki. Dobrze, mamusiu, będę pilnowała Iwanka, o nic się nie martw, odpowiedziała dziewczynka. Ale gdy tylko rodzice odjechali, Marusia usłyszała głosy swoich koleżanek bawiących się nieopodal. Szybko przyniosła braciszkowi zabawkę, posadziła go samego na podwórku, a ona pobiegła do koleżanek.
すると、どこからか真っ白な鳥が何羽も飛んできて、ワーニャをさらっていきました。マーシャが帰ってくると弟がいません。ワーニャ、ワーニャ、どこにいるの？どこを探しても見つかりません。いくら呼んでも返事がありません。マーシャは泣きながら外へ駆け出しました。
Nagle na ziemię padł jakiś dziwny cień. Zrobiło się bardzo czarno, jakby nadchodziła burza. Dziewczynka uniosła głowę i zamarła ze strachu. Na niebie dostrzegła stado dzikich gęsi, zwiastujących nieszczęście. Szybko pobiegła do domu, wbiegła na podwórko, ale nigdzie nie było braciszka. Zaczęła go wołać. Iwanku, Iwanku, gdzie jesteś? Ale nikt jej nie odpowiadał.
広い野原まで来ると、遠くの空に白い鳥の列が飛んでいて、その中の一羽の背中に何かが乗っているのが見えました。あ、あれは何？ワーニャかしら。子供をさらっていく白い鳥の話をいつかマーシャは聞いたことがあります。どうしよう、どうしよう。早く追いかけなくちゃ。マーシャは夢中で鳥の方へ飛んでいった方へ走ってきました。
Marusia uniosła głowę do góry i wtedy zobaczyła, że białe ptaki porwały jej małego braciszka i uniosły ze sobą, odlatując w stronę ciemnego lasu. Dziewczynka już kiedyś słyszała historię o białych ptakach Baby Jagi, które porywają małe dzieci. Ojejku, ojejku, co ja mam teraz zrobić? Przecież obiecałam mamusi. Muszę szybko za nimi pobiec i uratować Iwanka. Dziewczynka pobiegła w kierunku, w którym odleciały ptaki.
どんどん走っていくと、野原の真ん中にペチカが立っていました。ペチカ、ペチカ、教えてよ。白い鳥はどっちへ行ったのかしら。するとペチカは言いました。焚き木をくべてあったかくしておくれ。そしたら教えてあげよう。マーシャは急いでペチカに焚き木をくべました。ペチカは白い鳥の行った方を教えてくれました。
Dziewczynka biegła ile sił w nogach. I wtedy na skraju lasu dostrzegła piec chlebowy. Piecu, piecu, zapytała przystając, czy możesz mi powiedzieć, gdzie poleciały dzikie gęsi? Najpierw włóż więcej drewna na opał do mojego środka, abym się rozgrzał, a wtedy powiem tobie, dziewczynko, gdzie poleciały białe ptaki. Marusia czym prędzej włożyła do pieca dużo, dużo suchych gałęzi, a piec, tak jak obiecał, powiedział jej, w którą stronę poleciały białe ptaki. Dziewczynka pobiegła dalej.
そっちへどんどん走っていくと、鈴なりに実ったリンゴの木が立っていました。リンゴの木、リンゴの木教えてよ。白い鳥はどっちへ行ったの？するとリンゴの木は言いました。少し実をふるい落として軽くしておくれ。そしたら教えてあげよう。マーシャは木をゆすってリンゴの実をたくさん落としました。リンゴの木は白い鳥の行った方を教えてくれました。
Wkrótce dziewczynka zobaczyła po drodze piękną, dziką jabłonkę z gałęziami uginającymi się od rumianych jabłuszek. Jabłonko, jabłonko, zawołała, czy możesz mi powiedzieć, gdzie poleciały dzikie gęsi?
Uff, zasapała się jabłonka. Dziewczynko, najpierw potrząśnij moimi gałęziami, tak aby niektóre jabłka spadły na ziemię. Uff, jest mi już tak bardzo ciężko, uff. Westchnęła jabłoń. Jak to zrobisz, to powiem tobie, gdzie poleciały białe ptaki. Marusia czym prędzej zrobiła to, o co poprosiła ją jabłonka, a ta w zamian powiedziała dziewczynce, gdzie poleciały dzikie gęsi.
そっちへどんどん走っていくと、ミルクの川がゼリーの岸を流れていました。ミルクの川、ミルクの川、教えてよ。白い鳥はどっちへ行ったの？すると、ミルクの川は言いました。流れを邪魔している石をどけて私を楽にしておくれ。そしたら教えてあげよう。マーシャは川の中にある大きな石をどかしました。川はチロチロ流れながら道を教えてくれました。
Wkrótce Marusia dotarła nad mleczną rzekę, której brzegi pokryte były kisielem. Rzeczko, rzeczko, czy możesz mi powiedzieć może, gdzie poleciały dzikie gęsi? Zawołała. Najpierw, dziewczynko, wyciągnij duży kamień, który powstrzymuje mój nurt. Przez niego nie mogę płynąć dalej. Jak to zrobisz, powiem tobie, gdzie poleciały białe ptaki. Dziewczynka spełniła prośbę mlecznej rzeki, a wtedy ta powiedziała jej, w którą stronę ma iść.
教わった方へどんどん駆けていくと、いつの間にか深い森へ入ってしまいました。どっちへ行ったらよいかわかりません。その時、足元の木の株の上にひょっこりハリネズミが顔を出しました。ハリネズミ、ハリネズミ、白い鳥がどっちへ行ったのか知らないかしら。マーシャは聞いてみました。するとハリネズミが言いました。私についてらっしゃい。
Maszerując dalej przez las, Marusia napotkała małego Jerzyka, który siedział sobie na pieńku drzewa. Jerzyku, Jerzyku, czy widziałeś może, gdzie poleciały białe ptaki? Tak, wiem, gdzie poleciały. Chodź ze mną, zaprowadzę cię tam, odpowiedział jej Jerzyk. Dziewczynka i Jerzyk w dalszą wędrówkę ruszyli już razem.
ハリネズミは丸い玉になって林を抜け転がりました。コロコロコロコロコロコロ転がって、もみの林を抜け、白樺の林を抜けました。マーシャも後から転がるように走っていきました。すると、一軒の小屋のそばまで来ました。
Marusia i Jerzyk wędrowali razem przez las. Jerzyk przybrał postać kuleczki i toczył się potem niczym piłeczka. W ten sposób przyspieszyli kroku i już po chwili zza drzew wyłonił się stary drewniany domek.
それは鶏の足の上に立ったババヤガーの家でした。ババヤガーが糸を紡いでいるのが窓から見えました。ワーニャは小屋の前にいて、金のリンゴで遊んでいました。 <clears throat> マーシャはこっそり小屋に忍び寄ると、ワーニャの手を引っ張って逃げ出しました。白い鳥が屋根の上に止まっていました。
Jak się okazało, była to chatka na kurzej łapce, a więc dom najprawdziwszej Baby Jagi. Baba Jaga wyglądała przez małe okienko, a jej braciszek Iwanek siedział samiutki na ganku i bawił się złotymi jabłuszkami. Marusia szybciutko podkradła się pod dom, chwyciła braciszka za rękę i zaczęli uciekać. Dziewczynka nie zauważyła jednak, że wszystkiemu przyglądają się białe ptaki Baby Jagi.
白い鳥は声を揃えてギャーギャーと騒ぎ立てました。それを聞きつけたババヤガーは杖を振り回してわめきました。飛び立て、白い鳥ども、早くワーニャを連れ戻すんじゃ。白い鳥は一斉に翼を広げ、空に舞い上がりました。
Baba Jaga, widząc, że Iwanka nie ma na ganku, bardzo, ale to bardzo się rozgniewała. Dzikie gęsi! Krzyknęła harcząc. Ścigajcie chłopca i przynieście mi go z powrotem. Ptaki od razu poderwały się do lotu i ruszyły w pogoń.
マーシャはワーニャの手を引っ張って一生懸命に逃げました。逃げながら振り返ると、白い鳥たちが追いかけてきます。ぐんぐんぐんぐん近づいてきます。今にも追いつかれそうです。マーシャはミルクの川のそばへ駆け寄りました。ミルクの川、ミルクの川、お願い。私たちを隠して。ミルクの川はマーシャとワーニャをゼリーの岸垣に隠してくれました。白い鳥たちは気づかない通り過ぎました。ミルクの川、ありがとう。
Tymczasem dziewczynka dobiegła do mlecznej rzeki. Słysząc zbliżające się gęganie, zawołała: Rzeczko, rzeczko, proszę, ukryj mnie i mojego braciszka. Rzeka ukryła dzieci na swoim brzegu, a dzikie gęsi poleciały dalej. Dziewczynka podziękowała rzece i ruszyła z Iwankiem w drogę do domku.
マーシャはまたワーニャの手を引っ張って駆け出しました。すると、また白い鳥が見つけて矢のように追いかけてきました。もうすぐそこに羽の音が聞こえます。マーシャは夢中でリンゴの木に駆け寄りました。リンゴの木、リンゴの木、お願い。私たちを隠して。リンゴの木は茂った枝の間にマーシャとワーニャを隠してくれました。白い鳥たちは気づかずに通り過ぎました。リンゴの木、ありがとう。
Ale gęsi były przebiegłe, zatoczyły koło i ponownie natrafiły na ślad uciekających dzieci. Wtedy dziewczynka dostrzegła dobrze znaną jej dziką jabłonkę. Jabłoneczko, jabłoneczko, ukryj nas, poprosiła. Jabłonka momentalnie opuściła gałęzie i ukryła dzieci w swoim cieniu. Gdy dzikie gęsi przeleciały nad drzewkiem, nie zobaczyły tam ukrytych dzieci.
Wtedy Marusia podziękowała drzewku i pobiegła z Iwankiem dalej.
マーシャはワーニャの手を引っ張って駆け出しました。白い鳥たちはたちまち見つけて襲いかかってきました。もうダメ。今度こそ捕まってしまいます。マーシャはペチカに駆け寄りました。ペチカペチカお願い。私たちを隠して。ペチカはマーシャとワーニャを自分の大きなかまどの中に隠してくれました。白い鳥たちは煙突に首を突っ込んだり、ペチカの扉をつついたりしましたが、どうしても入れませんでした。白い鳥たちは悔しそうにわめきながらババヤガーの森へ帰ってきました。ありがとう、ペチカ。
Ale ptaki znów zatoczyły koło i były coraz bliżej dzieci. I wtedy oczom dziewczynki ukazał się chlebowy piec. Piecu, piecu, ukryj nas, proszę, proszę. Piec szybko zgasił żar i ukrył dzieci w swoim wnętrzu. Dzikie gęsi, nie mogąc znaleźć rodzeństwa, w końcu zaniechały pościgu i wróciły z powrotem do chaty Baby Jagi. Dziewczynka podziękowała piecowi za ratunek i spokojnie już ruszyła z braciszkiem do domku.
マーシャはワーニャの手を引っ張って夢中で駆け出しました。野原を駆け抜け、村の道を駆け抜け、家へ飛び込みました。ワーニャの顔や手を洗い、自分の顔や手もきれいにしました。そこへお父さんとお母さんが帰ってきて、二人はお土産をもらいました。
Rodzeństwo wróciło do domu w samą porę, gdyż w tym samym czasie na podwórko wjechali rodzice, którzy wracali z targu. Zgodnie z obietnicą Marusia dostała nową laleczkę, a jej braciszek Iwanek glinianego miśka. Od tamtej pory siostrzyczka zawsze już pilnowała młodszego brata i nigdy nie spuszczała go z oczu. Koniec. Ne?
うん。
ラウリ、最後の意見ど
なんか3枚のお札とヤマンバとなんか似てた。
う？でも何面白いこのロシアのね、ちょっと怖いね、こんな白い鳥ね。
面白かった。うん。うん。
どうする今度。どっか空で白い鳥と。もう逃げなしよね。
うん。
あと何、ラウリ？いつも。
あとチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。
ね、お願いします。
します。
あと、私、最後まで。ポーランド語ちょっとだけね。
Tak.
Mówimy po polsku?
Tak.
To już jest koniec starej legendy o Iwance, przepraszam, o Iwanku i Marusi.
Tak.
Pomyliłam się. Jak wam się podobało? Bo mi bardzo, bardzo fajna historia, tak?
Tak.
O rodzeństwie, które widzicie, fajnie, fajnie to wszystko wyszło. No, nie wiem w ogóle, co mam mówić, słuchajcie, bo to było które już trzecie nasze nagrywanie, tak?
Tak.
Bo mieliśmy takie zdarzenia w trakcie nagrywania tego filmika, że to nam się wyłączył kamerka, to <laughs> książka spadła, to otworzyliśmy na innej stronie, słuchajcie, także ja już w ogóle nie wiem, co mam mówić, to już jest jakiś któryś tam dubel, ale słuchajcie, no, co?
No, pa, pa.
Będziemy mówić papa i miał być tak naprawdę, słuchajcie, Urashima Taro, ale że ostatnio była Yamamba, tak?
Tak.
Tematycznie, a znaleźliśmy bajkę tematyczną europejską, rosyjską o Babie Jadze, także trochę tego Urashima Taro przesuwamy, tak?
Tak.
Przesuwamy na potem, dlatego dzisiaj nie było Urashima Taro, a była Baba Jaga, tak?
Tak.
To tylko taka informacja i co? I żegnamy się?
Tak.
Jest z nami Pikachu, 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 Pikachu.
Pikachu.
I słuchajcie, trzymajcie się wszyscy.
Pa.
Pa, pa. Dziękujemy. Arigato gozaimasu.